Dzień dobry. Dziś, w dzisiejszym odcinku chciałbym na chwilę zatrzymać się przy temacie modeli operacyjnych audytu śledczego, czy też modeli operacyjnych działań następczych w ramach badania zgłoszeń sygnalistów. Zbliża się krajowa implementacja przepisów unijnych o ochronie sygnalistów, w związku z tym być może temat może zainteresować zwłaszcza tych z Państwa, którzy będą odpowiadali za wdrożenie programów zarządzania zgłoszeniami sygnalistów w organizacjach. W tym kontekście tradycyjnie możemy rozważać trzy warianty. Pierwszy z tych wariantów, znaczy może nazwijmy te warianty, jest to insourcing, czyli badanie zgłoszenia sygnalisty własnymi zasobami, czyli najczęściej prawdopodobnie osobą, która będzie badała, będzie compliance officer albo specjalista do spraw compliance i on, jemu powierzone zostanie z jednej strony przyjmowanie zgłoszeń, z drugiej strony przynajmniej wstępna analiza tych zgłoszeń w kontekście czynności sprawdzających w niezbędnym zakresie i tego triażu, o którym też mówiłem w jednym z wcześniejszych odcinków, czyli, czyli takiego badania, czy w ogóle to zgłoszenie kwalifikuje się do postępowania wyjaśniającego, czy też być może ono jest z różnych przyczyn bezzasadne i albo je zamykamy, albo zwracamy się do sygnalisty o feedback na temat jakichś dodatkowych informacji, które mogą pozwolić nam na no, uznanie tego zgłoszenia za, za zgłoszenie, które powinno podlegać jakimś czynnościom sprawdzającym. Drugim modelem jest co-sourcing i to jest taki model, który jest stosowany bardzo często, zwłaszcza w międzynarodowych organizacjach, gdzie, gdzie pewne role zarządzane są, czy, czy pewne role realizowane są regionalnie, czyli na przykład mamy regionalnego compliance officera, compliance managera, compliance dyrektora, czy specjalistę do spraw compliance, który niezależnie od nazwy jest jednoosobowym stanowiskiem i odpowiada na przykład za pięć dziesięć krajów. No i w którymś z tych krajów na przykład pojawia się zgłoszenie sygnalisty. No i wtedy mm, może pojawić się bariera, taka najprostsza bariera językowa chociażby, gdzie pewne dokumenty mm, powstają w języku, którego ten menedżer nie zna. Co prawda być może językiem urzędowym, nazwijmy to, w naszej organizacji będzie angielski, niemiecki, francuski czy którykolwiek z międzynarodowych języków. No ale może się zdarzyć, że część dokumentacji, komunikacji mailowej będzie się, będzie, będzie sporządzona w tym języku krajowym. No i nie każdy, prawda, mówi na przykład po bośniacku, serbsku, chorwacku, łotewsku, litewsku czy zna estoński, tak, fiński, szwedzki. Niektórzy oczywiście tak, też bym bardzo chciał, no ale nie mam takich, takich kwalifikacji i kompetencji. No i w moim przypadku też wtedy musiałbym posiłkować się co-sourcingiem, przynajmniej w zakresie wsparcia osób, które znają język lokalny, bo jeżeli nawet zabezpieczymy sobie dyski, jakieś tam dane informatyczne i będziemy je przeglądać, no to nawet stworzenie listy słów kluczy <laughs> jest po prostu niewykonalne w języku angielskim, jeżeli <laughs> komunikacja odbywa się w innym języku. W związku z tym, a póki co narzędzia do przeglądania tych danych, no raczej, o, przynajmniej ja nie korzystałem jeszcze z takich, które na przykład są w stanie dokonać transformacji słów kluczy na języki krajowe i przeszukiwać potem zasoby informatyczne w tych językach krajowych, zwłaszcza że w wielu językach mamy jeszcze różne odmiany przez przypadki i tak naprawdę ten zapis, który byłby dla maszyny później zdolny do przetworzenia, no wymaga pewnej znajomości cech języka, w którym toczy się postępowanie. W związku z tym, no, choćby z tego powodu w takich modelach ten co-sourcing jest cennym wsparciem. Oczywiście nie możemy też zapominać o tym, że no, co-sourcing to jest również świetne narzędzie do tego, żeby nabrać kompetencji i robić to, co przynajmniej za moich młodych lat było tradycyjną formą kształcenia pracownika w jakiejś tam roli, na przykład w audycie śledczym, czyli takie learning by doing, gdzie jedziemy na projekt, czy bierzemy udział w projekcie z kimś, kto się zna. Ja na przykład miałem ten zaszczyt, że pracowałem z byłymi oficerami Scotland Yardu, byłymi oficerami właśnie brytyjskich służb policyjnych, które, które no, szkoliły swoich ludzi w, w zakresie właśnie przestępczości gospodarczej, no i, no i mogłem ich obserwować, tak? Mogłem patrzeć, jak oni to robią i, i, i kopiować pewne rzeczy na początku, a później je lekko modyfikować, dopasowywać do własnego stylu. No ale najpierw musimy zobaczyć, tak, jak to się robi, zobaczyć ten warsztat. Możemy sobie przeczytać tysiąc książek o psychologii przesłuchania, ale nadal, jeżeli tego nie zrobimy tysiąc razy czy dziesięć tysięcy razy, to no, z całym szacunkiem to tak jak karta pływacka zdobyta korespondencyjnie. Więc, więc po prostu fajnie jest zobaczyć, bo wtedy ta krzywa uczenia jest po prostu krótsza. No i nie mamy też takiego problemu um, zarządzania zmianą, że my rzucani jesteśmy na głęboką wodę i nagle musimy nie dość, że poradzić sobie z brakiem pewnego doświadczenia, to jeszcze ze stresem, który wywołany jest świadomością tej niekompetencji.
No i to powoduje, no jak Państwo pewnie wiecie lub możecie się domyślać, no stres nie jest optymalnym, znaczy okej, pewna, pewien poziom stresu jest dobry, ale stres wyższy niż średni generalnie już nie jest optymalny z perspektywy kreatywności naszego mózgu, no i to powoduje, że ten performance, nie dość, że nie mamy doświadczenia, to jeszcze to, co wiemy, bo przeczytaliśmy, też średnio nam będzie wychodziło, bo będziemy spięci, będziemy się sztucznie zachowywać, więc wtedy też warto rozważyć ten co-sourcing, przynajmniej na początku, żeby uczyć się po prostu od kogoś, kto już to robił. Nawet jeżeli uznamy, że my chcemy to zrobić inaczej, wiemy, jak zrobić to lepiej lub mamy pomysł na to, jak zrobić to lepiej, obserwacja, przynajmniej na początku, jest fajną, fajną metodą. Zresztą jak sobie popatrzymy nawet na historię rozwoju ekonomicznego i budowy potęgi gospodarczej Japonii, to pamiętajmy, że na początku firmy japońskie podróżowały dużo po świecie i obserwowały to, jak robią to inni i szukały dla siebie tej niszy. Albo jak możemy zrobić to lepiej, trochę inaczej, ale po prostu ta obserwacja oszczędza wiele czasu, a zwłaszcza chroni nas przed błędami własnymi, bo możemy się uczyć na cudzych błędach albo od razu implementować doświadczenia kogoś, kto już po prostu to robił. I no jest łatwiej, jest lepiej, warto, warto to rozważyć. No i wreszcie trzeci wariant, czyli outsourcing. No to to jest taka sytuacja, gdzie w ogóle zlecamy pracę zewnętrznemu podmiotowi. Teraz pomijając kwestię pewnych luk kompetencyjnych, jak sobie rozmawialiśmy o planowaniu audytu śledczego, to wspominaliśmy o, o tym, że no, należy uwzględnić w tym planie również um, potrzeby kompetencyjne, um, to spektrum kompetencji wymagane od zespołu audytowego, bo bez tego po prostu no, będzie, będzie nam trudniej. Tak? No, możemy na przykład nie zrozumieć pewnych niuansów sprawozdawczości finansowej, jak nie będziemy mieć osoby, która wie, jak czytać sprawozdanie finansowe, no i możemy nie zobaczyć pewnych rzeczy, które na przykład staną się dla nas asumptem do podjęcia jakichś tam czynności dowodowych w ramach wyjaśniania sprawy i możemy po prostu nie dojść do prawdziwych ustaleń faktycznych, możemy skończyć na jakichś takich bardzo płytkich wnioskach i to spowoduje, że problem tak naprawdę w naszej organizacji nie zniknie. Um, ale poza kompetencjami warto też spojrzeć na te modele operacyjne audytu śledczego też z perspektywy zarządzania ryzykiem prawnym, bo um, jeżeli robimy coś sami w ramach naszej organizacji, w ramach na przykład stosunku pracy, jesteśmy compliance officerem zatrudnionym na umowę o pracę w organizacji, no to jeżeli to będzie badanie naruszenia procedur wewnętrznych albo jakichś działań na szkodę spółki, że ktoś, nie wiem, złożył na przykład fałszywe oświadczenie co do kosztów podróży służbowej poniesionej w jakiś tam systematyczny sposób to się odbywa, jakieś tam szkody potencjalnie czy wyłudzenie może mieć miejsce na szkodę naszej organizacji, no to powiedzmy Że tutaj no, naszym ryzykiem jest to, że nie wyjaśnimy, jak doszło, jaki był mechanizm tego wyłudzenia, no i ewentualnie ktoś może jako naśladowca dalej wyłudzać na szkodę spółki. Ale jeżeli mamy na przykład taką sytuację, gdzie nasza organizacja, na przykład podejrzenie czy, czy, czy to zgłoszenie sygnalisty dotyczy na przykład zagadnień związanych z korupcją i to taką korupcją, która jest ścigana z urzędu i mogła przynieść korzyść naszej organizacji, no to musimy już rozważyć szerszy kontekst, tak? Bo z jednej strony, jeżeli organizacja odniosła korzyść, no to być może, jeżeli jest jakiś tam sprawca, który rzeczywiście takiego działania korupcyjnego mógł się dopuścić, na razie działamy oczywiście na poziomie planu i organizacji tego postępowania, na, na poziomie podejrzeń, uzasadnionego przypuszczenia, ale no jeżeli mamy asumpt do tego, żeby tak myśleć, no to jest to ryzyko, że jeżeli my to zbadamy sami i, i sprawa z jakiegoś powodu trafi później do wiadomości organów ścigania, my nie będziemy przygotowani na to, żeby na przykład podjąć dialog z tymi organami ścigania na temat staranności organizacji, tego, w jaki sposób nasza organizacja, no, jaki model programu compliance na przykład funkcjonował w naszej organizacji, jakie mechanizmy kontrolne, środowisko kontroli było w tej organizacji, żebyśmy mogli się bronić przed tym, że dołożyliśmy staranności i doszło do tej nieprawidłowości pomimo naszej staranności, to jeżeli nie przygotowujemy, nie przygotujemy sobie tej retoryki, to możemy się narazić na odpowiedzialność korporacyjną. No i poza tym zawsze jest takie ryzyko, że my No, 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 no i że znajdziemy też przy okazji trochę negatywnych jakby informacji na temat naszej organizacji. Teraz jeżeli my to zrobimy wewnętrznie, no to oczywiście bardzo łatwo jest mm, organom ścigania mm, wezwać nas do wydania pewnych rzeczy. No i w zasadzie nie mamy wyjścia, musimy wydać i wtedy jeżeli powstał jakiś raport wewnętrzny, który wskazuje na luki w mechanizmach kontrolnych, no to de facto ten raport będzie dowodem świadczącym na naszą niekorzyść, będziemy musieli go przekazać organom ścigania. Natomiast gdybyśmy w takiej sytuacji, wiedząc na początku, że nasz case może dotyczyć um, sprawy, która może zaczepić się organy ścigania i dodatkowo e, mamy tutaj ryzyko, że, mm, że ta sprawa mm, może narazić naszą organizację na odpowiedzialność jakąś tam karną podmiotów zbiorowych czy administracyjną, to może lepiej już na tym etapie na przykład y, pomyśleć o outsourcingu na y, rzecz zewnętrznej kancelarii prawnej, y, adwokackiej, radcowskiej, adwokacko-radcowskiej, bo wtedy nie dość, że informacje, które ta kancelaria pozyska, będą objęte tajemnicą zawodową, to jeszcze pamiętajmy o tym, że w sytuacji, gdybyśmy później umocowali te, ten podmiot, który dokonywał na nasze zlecenie tego badania um, jako naszego obrońcę, pełnomocnika procesowego, no to on też y, zgodnie na przykład z przepisami K P K, Kodeksu Postępowania Karnego, no może dostarczać tylko argumenty na naszą korzyść, więc ergo nie będzie na przykład ujawniał informacji, które są dla nas niekorzystne i w ten sposób jakby będzie działał na rzecz tej zasady równości broni. Tak? To organ ma nam udowodnić ale my niekoniecznie musimy mu w tym pomagać. Jeżeli zrobimy sobie takie postępowanie sami i nałapiemy tam faktów i dowodów, które będą świadczyć na niekorzyść naszej organizacji, no to organ może nas wezwać i wydamy to wszystko, no i będziemy de facto dostarczać dowodów na swoją niekorzyść, chociaż nie mamy takiego obowiązku, no ale jednak, no ale jednak jakby przepisy są tutaj no, nie, nieubłagane. Natomiast co-sourcing to rzeczywiście jest cenny po, po model działania w sytuacji, kiedy no rzeczywiście mamy te takie grupowe rozwiązania i no brakuje nam pewnych elementów kompetencji, albo po prostu jest jeden człowiek, cztery postępowania w różnych krajach, no i on się po prostu nie rozdwoi, nie zmultiplikuje, nie sklonuje, no i musi się opierać o wsparcie jakichś lokalnych zasobów, a często jest tak, że no nie mamy tych zespołów mega rozbudowanych w naszych organizacjach i wtedy ten co-sourcing jest cennym zagadnieniem. A na koniec dnia dodam, że chodzi o to, żebyśmy poczynili te prawidłowe ustalenia faktyczne, natomiast nie ma wstydu ani ujmy żadnej dla honoru w, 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 w poproszeniu o wsparcie, zwłaszcza o wsparcie kompetentnego podmiotu. No i na tym dzisiejszy odcinek zakończę. Będę teraz mm, kontemplował, co można by jeszcze tutaj w kontekście sygnalistów wrzucić do mojego vlogu subiektywnego, vlogu audytora śledczego. Tymczasem życzę miłego dnia, wieczoru, popołudnia, w zależności od tego, kiedy ten materiał trafi do, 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 do Państwa i do zobaczenia w kolejnym odcinku.